Hej, cześć, witajcie z tej strony, ja Tytmati, ostatni same Minecrafcie, jesteśmy znów, moi drodzy, na beterze. I tak jak zwykle, moi drodzy, zostawcie sześćset łapek w górę, żeby pojawił się kolejny odcinek. I jak wiecie, ten odcinek wychodzi w piątek i, za, i w ten piątek też jest live o godzinie osiemnastej, gdzie wylosuję na ten serwer dwie osoby podczas tego live'a. Ten live, moi drodzy, będzie przedłużany, więc zapraszam, żebyście przyszli na tego live'a, chociaż nawet na chwilę zostawić łapkę w górę. A co dzisiaj będziemy robić? Moi drodzy, dzisiaj będziemy troszeczkę upgrade'ować ten, tą palisadę, już tu troszeczkę zacząłem robić. A mianowicie zaczniemy robić tutaj w rogach tej palisady całej wieżę. A czemu wieżę? Bo potem to zupgrade'uję do kamienia, żeby te głupie elfy nie wchodziły mi tutaj z-, za bardzo codziennie, bo jedna to cały czas ty-, się tylko... Bo ja ci to zniszczę, ja ci to spalę. Jeszcze ta, ta cała ich tajemniczka jakoś tak dziwnie się ostatnio zachowywała, tak jakby nie pamiętała, co się stało. I to mnie trochę dziwi. No jeszcze ten cały zły elf, który się pojawił pod koniec tamtego odcinka. To jest naprawdę serio dziwne. To jest naprawdę dziwne i się... Oni tam są nadal. Te elfy sobie nie odpuszczą. Dwa, trzy. Okej, tutaj na trzy musimy. Raz, dwa, trzy. I tu będzie tak. Raz, dwa, trzy. Creeper nie. No. No i super. Creeper mi wybuchł ziemię. I mój mur! Ach. Dobra, szybko trzeba to jakoś skopać. Raz, raz, dwa, trzy. Nie! Gdzie ten creeper? A nie ma go. Dobra. Ciach, raz, dwa, trzy. Ciach, raz, dwa, trzy. Ciach, raz, dwa, trzy.
Ta dziura tutaj ma być?
Nie!
O, cześć! O, kolejna dziura. Po co ci dziury?
Może byś takich tu nie przyprowadzała! No i teraz macie elfy zajęcie, le-, naprawiacie, bo to wy popsuliście. No! Także elfy, jak się nudzicie, to możecie sobie naprawić mój... te dziury, które sami zrobiliście.
Po co?
Bo sami je zrobiliście.
A, to creepery były.
Nie, to wy.
Creepery.
To wy, bo wy zajmujecie się jakąś głupią magią i sprowadzacie te creepery.
Nie, to ludzie.
Nie, to wy.
Ludzie.
To wy. W ogóle tutaj zebrałem trochę kobla. I tak, w końcu nie będziecie mogli podpalać tego miejsca.
Spoko. Ładnie tutaj w sumie, ale nieoświetlone. Wiesz, że się w ciemnościach pojawiają?
Wiem. A czy wy nie macie innego zajęcia niż śledzenie mnie cały czas przez dwadzieścia cztery godziny?
Ineska, co mamy my w kalendarzu innego?
Tylko śledzenie.
No to nie mamy.
Ty jesteś serio jakaś dziwna, tylko mnie śledzisz.
Co się robi w tej sytuacji?
Nie wiem, co zrobić w takiej sytuacji.
Mo- możecie naprawić mi tą dziurę. W ramach swojego odkupienia i tego, że mi niszczycie cały czas to.
Nie niszczymy!
Nie, wcale.
To nie my, tylko creepery.
Aha. A ciekawe, kto z was się zajmuje magią. Creepery czy wy?
Yy, creepery?
Nie, wy się zajmujecie jakąś głupią magią. Jeszcze jakiś ciemny mag, jakiś elf, coś tam, nie wiem. Nieważne.
O, hu,
Co? Jaki chuchu.
Patrz co ma... Ej, patrz co znalazłam.
Mm, fajne.
Fajne. No.
Czy wy jesteście w moim domu?
Nie. Na zewnątrz.
Nie, na zewnątrz.
To dobrze.
Gwiazdkę znaleźliśmy.
Co znaleźliście?
Gwiazdkę.
Gwiazdko, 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 świeć. Nie wiem, co jest dalej, ale sio mi stąd. Nie macie tu prawa wchodzenia, już, sio. Tam, za mur.
E, e, czemu?
Bo nie macie prawa wchodzenia tutaj. I czekajcie, ja sobie tutaj idę. Tu. O, raz, dwa, trzy, tak. Raz, dwa, trzy. Dobra, i teraz na drugą stronę. Idziemy. Tu jest przerwa. Raz, dwa, trzy. Ciach. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, jeden. Raz, dwa, trzy, jeden. Raz, dwa, trzy, jeden. Raz, dwa, trzy, jeden.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Czemu liczysz?
Bo robię wieżę przed wami.
Aha. Jeju, prawie byliśmy. Głodna jestem. Słuchaj, musimy teraz uważać. Pełne skupienie. Jasne?
Mhm.
Jakie uważać, jakie...
Gdzie jest reszta?
Nie ma, bo w końcu im powiedziałem, żeby się odczepili. A po drugie chyba mieliście tego jakiegoś ciemnego elfa, nie wiem.
Jedzi sobie. Dostał jedzenie, łóżko.
Aha, a mnie to nawet jest...
Chyba mu dobrze.
Mi nawet łóżka nie daliście wtedy.
To Paweł robił.
Nie, to ty!
Nie. Znaczy, nie.
Ta.
Kto tam wtedy to wszystko ogarniał?
No ty!
Nie. To było...
Nie, to Paweł chyba.
I ta cała najem... I ta, i ta cała najemnicka, która mi powie...
Nie. To, to, to... White Queen to robiła wtedy, pamiętasz?
I ta cała najemnicka, która mi powiedziała, że muszę na was uważać, bo jesteście dziwni.
A, no tak.
Mm, pomieszali jej w głowie.
Chyba wy.
Niestety. Nie. Dobrze traktujemy osoby, które nam pomagają.
Aha. To ciekawe, dlaczego ludzie do was mają jakieś obiekcje.
Bo nas... Ty nie wiesz, co oni zrobili.
Ciekawe, co, ubili wam masło?
No co? No co?
Nie.
Ale serio, wy nie macie nic...
Dużo gorsze rzeczy.
Nie wiem, czy nie możecie nawet, nie wiem, spróbować, nie wiem, z nimi pohandlować. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, cokolwiek.
Ha, z ludźmi! Ludźmi!
Nie wiem, cokolwiek, bo, bo nie wiem, czy wiesz, ale, ale jak uzbieram dużo T N T i wszystkiego, tam wysadzam wam tą tajną bazę.
Słyszałeś ich? Słyszałeś go? Ała. Nic tam nie ma, tylko je- Grzesiek, czy jak on się nazywa? To twój zwierzak. O, creeper.
To był ten, jak on się nazywa, czekaj.
A możecie mi nie wysadzać mojej ziemi?
To nie my, to creepery.
Nie, to wy.
One się wkurzają i wybuchają.
Tak, i wy ich przyprowadzacie, bo wy macie jakąś dziwną magię. Nie wiem, magia, nie wiem co jeszcze. Jeszcze zaraz mi się okaże, że mam jakiś głos w głowie.
Bo masz.
Mhm. A wy nie jesteście źli.
No bo w ogóle nie jesteśmy.
Jesteście. Dobra, muszę tutaj skończyć. Idę na chwilę do ludzi, bo tam chociaż mam święty spokój. A wy za mną tam nie pójdziecie. Na szczęście. Chyba. Nie wiem. A i przy okazji możecie naprawić tą dziurę, którą zrobiliście.
Nie my zrobiłyśmy, tylko creepery zrobiły.
Nie, to wy zrobiliście.
Nie mamy przy sobie T N T.
Aha, znając tą w czerwonym stroju, to chyba we nie wierzę za bardzo. Byście nie mieli takiej rzeczy. Nie, serio, pójdę sprawdzić, co tam u ludzi, bo dawno u nich nie byłem, bo te elfy to tylko mnie śledzą i śledzą, a ta w czerwonym, co tam jest na dole, jeszcze ma jakiś głupi zegarek, który mnie śledzi. Nie wiem, po jakiego jej grzyba taki zegarek. Tak, mówię o tobie! Co się na mnie patrzysz? Zostaw mnie, głupi elfie! Zostaw mnie! No. No i widzicie, no i widzicie, no i kto atakuje? Kto atakuje? Nawet człowiek mnie ani razu nie zaatakował, a te elfy już piąty raz mnie atakują. Jak nie lepiej.
Jaki piąty?
No jak nie? Jak nie lepiej. Jeszcze jakąś bazę mi tu robicie przed nosem, gdzie chcę mieszkać sam. Sam, rozumiecie? Samy. Bez waszej jakiejś głupiej pomocy. Dobra, nie, ja idę na chwilę do ludzi, może tam u ludzi coś się dzieje ciekawego, bo wy to tylko stoicie się na mnie patrzycie. Ja stąd idę.
I zakaz wejścia. A, jak wrócę, to macie się stąd wynieść.
<laughs> Ta, oczywiście.
Bo jak nie, to przyjdę tu z ludźmi.
I co oni zrobią? <laughs> Tak!
Przegonią was. Idę do nich. Idę, idę do nich, bo u nich jest... Bo u nich jest milej niż u was.
I spoko!
Dobra, idziemy do ludzi. Dobra, widzę, że tutaj jest jakiś domek, ale chyba tu się nic nie... A nie, coś się tam buduje. He. Chociaż tu może będę mieć święty spokój. Może oni mi powiedzą, jak mam się pozbyć elfów. Bo serio. Nie wiem, oni się tam u mnie zalęgli, jakby to były, nie wiem, ich jakaś, jakbym był ich jakąś własnością. Tutaj, bo widzicie, jest lista ludzi, którzy tutaj grają. O, oświetlili tu sobie. No, skurczysz tu. Opsa, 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 opsa. Opsa, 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 opsa. O, dzień dobry.
O, o, dzień dobry, witamy serdecznie w krainie, le, krainie Legendia. W czym możemy pomóc?
Nie wiem, przyszedłem tu, żeby zaznać świętego spokoju.
A, rozumiem. To u nas jest właśnie idealnie święty
O!
O, dzień dobry!
spokoje. O, to jest idealny, idealny przykład świętego spokoju.
Dawno pana nie widziałem.
Frosty, pokaż, jak jest świętym spokojem.
E, nie mam aureoli w tym momencie przy sobie.
Dobrze. Nieważne. Zrób to, improwizuj.
Okej.
E, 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 kwiaty dla pana.
Nie. Słonecznik?
Dokładnie.
Zasady są.
Udało się?
Udało się, udało się.
Nie wiem, może, może wy mi pomożecie, bo jakby to powiedzieć, zalągły u mnie się elfy.
Aha. O, najgorsza plaga, jaką widziałem.
O! No. Mamy spray na elfy.
I, i nie chcą się, i jakby to powiedzieć, nie chcą się ode, ode, ode mnie odczepić.
Pan spray? Rozumiem.
Mhm.
Hmm. Czyli pragnie pan pozbyć się elfów.
Tak.
Rozumiem. Jest na to proste rozwiązanie, choć bardzo niebezpieczne.
A, jeszcze jedno, co z jej najemniczką, z ich najemniczką jest nie tak.
Którą?
Tą taką białą włosą.
I tam jest kilka. A, to, to, to taka dziwna.
Bo, bo nie pamięta, co się działo między mną a nią.
Hmm.
Dziwne. To nie wiem, to to już pewnie jakieś elfy, pewnie elfy jakieś pranie mózgów zrobiły i tyle.
To to nie nasza sprawa.
Yy, wracając. Ja jestem zdania, że niebezpiecznym sposobem, ale bardzo skutecznym, jak przegnać elfy, jest to mroczna magia.
Można...
Pamiętam.
Ale, ale nie, nie, bo ostatnio u mnie się pojawił jakiś mroczny elf w ogóle.
Co?
No, mówili, że to jest mroczny elf i, i że, i że on zrobi mi coś złego i go zamknęli.
Przecież takie nic nie... Frastyn, czy ty kiedyś widziałeś mrocznego elfa?
Co?
Nie wiem.
Przecież to są bajki dla
No
Nie
dzieci, co ty gadasz?
właśnie, no przecież.
wiem, nie wiem, nie wiem, a chcecie mi pomóc się ich pozbyć z mojego terenu?
Jasne.
To
Jasne.
Jasne.
idziemy do mnie, bo serio, one są ta, o, to znaczy to są one, bo to jest ta ich przywódczyni i e, no ta przywódczyni ich ta z ogonem, nie wiem kto to jest.
One? O nie. Powiem tak, elfy są y, cudownymi bajkopisarzami y, i na pewno są cudownymi uparciochami, więc tyle mogę przyznać im.
Mhm.
Mhm.
Tak, tak.
Więc płyniemy, a wy, moi drodzy, taki e, łamanie czwartej ściany by me, pamiętajcie o tym, że są wakacje i y, temperatura jest za ba- bardzo wysoka, więc pamiętajcie o tym, żeby dużo pić.
Nawadniajcie się, dzieci!
Dokładnie.
Także my, my płyniemy do naszych kochanych elfów, żeby się wynieśli spod mojego domu. W końcu. O, motylek.
O!
Tylko chyba Windows is broken u niego, bo lata w powietrzu.
O Jesiu.
No nie.
Dobra, ale mój dom chyba jest gdzieś tutaj.
Właśnie, gdzie ty mieszkasz? Pierwszy raz zobaczę, gdzie mieszkasz.
Właśnie ja też.
No, ciekawi mnie to.
No ja mieszkam tutaj na tej górce.
Prawda?
Tutaj pamiętam, że był chyba jakiś boss. Jak kiedyś tutaj...
Aż tak niedaleko?
No niedaleko od was się osiedliłem, bo jakbym się osiedlił niedaleko elfów, to bym nie miał chyba życia.
Oj, coś tak czuję, że tak.
Mhm.
Wydaje mi się, że tak.
Także idziemy tutaj na górę, tutaj hopsa.
Ja pamiętam historię, jak ludzie się bili z elfami. Elfy wtedy nas próbowali wszystkich y, do więzienia wrzucić, albo jeszcze gorzej, nie będę mówić co.
Ale, ale, ale o co wam chodzi z tą waszą tak jakby sprzeczką? O co poszło to wszystko?
Bo to polega na tym, że my jako ludzie jesteśmy ciekawi świata, chcieliśmy odkryć nowe lądy.
Hmm?
Przypłynęliśmy na ten kontynent i skończyło się tak, że elfy zaczęły z nami wojnę, bo zaczęły nas bić.
Mhm.
A my nie chcieliśmy się bić, chcieliśmy spokojnie z nimi zacząć.
O, jest, jest mój dom i moje zaczęte tak jakby warownia ochronna i one nadal tam są.
O, pięknie, to możemy się rozprawić.
Aha.
One na...
Ineska, więcej ziemi!
Co wie...
Wracając, elfy są niedobre i głupie, bo nas atakują.
E, jak to więcej ziemi?
Więcej ziemi. Gdzie mamy więcej ziemi? Jeszcze tutaj trochę zostało nam do tego zrobienia.
Łopatę zróbmy może.
E.
Pan uważa, bo one chyba chcą wysadzić pań, pańską tą.
Ineska, gdzie jest więcej ziemi?
Hawirę.
No.
Wykopiemy zaraz, poczekaj.
Dobra.
Czekajcie.
Tutaj, patrz, trzeba jeszcze tutaj dopra- dokończyć.
One...
Dobra, wezmę stąd ziemię. Ty, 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 ty.
Czy one naprawiły dziurę?
One zrobiły coś dobrze?
Niesamowite! Elfy coś poprawiły po sobie?
Co?
Niemożliwe! O kurde.
Okej, Ineska, ile jeszcze?
Cud.
Mamy już łopatę, tylko
Dobra.
Bastian, koniec świata się zaczyna.
drewnianą, a to trzeba tak ładnie wyrównać tutaj.
Jezus Maria.
Elfy, elfy coś zaczęły robić porządnego.
O Boże.
O Boże!
Ej, Ineska?
Leję.
Obserwują nas podrzędne istoty zamieszkujące okolice.
Podglądają nas.
O.
Nie jestem podrzędną istotą!
Nie mówię o tobie, mówię o nich. A nie, a, ej, hej, Frosjan!
Hej.
Aha.
Cześć. A gdzie twój kolega ten?
A, a tam ogólnie to o, ogólnie to on
Yy...
Aha.
sobie trochę herbatki zaparzył i on teraz leży, bo zachorował ostatnio jakby u was, wiecie?
A, a, wiesz, bo pamiętam dalej tą e, umowę na most i czekamy, bo robi się naprawdę niebezpiecznie, coraz więcej wypadków mamy.
Mhm, rozumiem.
Ale ogółem ja tu przyszedłem z nimi, bo macie stąd iść sio.
Dokładnie.
Czemu?
Bo...
Ponieważ naruszacie strefę osobistą tego naszego jegomościa.
Masz jakieś dowody, że to jest tylko należy do ciebie?
Mam.
Moim zdaniem tutaj strefa współ...
Tak.
niczyja.
Tak, tak, postawiłem tu ten domek i te mury i
Nie?
O, czyli domek jest twój, ale to jest strefa niczyja.
to.
Nie, wypraszam sobie, dalej to jest strefa ludzi. Patrząc na mapy, które posiadamy, wasze królestwo kończy się na, y, już mówię, yy, na niebieskiej wodzie.
Ta, na pewno, bądźmy szczerzy, dawno
A i rekwi...
Oczywiście, że tak.
A i
temu się nie
Proszę
rekwiruję...
podziały.
pana!
A i rekwiruję waszą tajną bazę.
Ej, tam jest nasze jedzenie!
Dobrze.
Jakaś tajna baza tu jest.
Odczep się od niego!
Przypominam, że to jest dalej teren ludzi, który jest udostępniony dla pana tutaj.
Tak. O, proszę bardzo.
Nie jest to nawet wasz teren!
Jest nasz teren.
Dawno ustaliliśmy, że to jest nic, ziemia niczyja.
O, o, widzisz? Nawet cię potwory atakują, ciebie nie lubią, widzisz?
O, proszę bardzo. O, o, o.
Ej! Wynocha od naszych rzeczy!
Proszę go nie bić, proszę go nie bić.
A wow!
On to niech zostawia nasze skrzynki!
O!
A mnie to nie obchodzi, to jest jego teren, co ty sobie myślisz?
Tu mamy nasze jedzenie! Nie jest jego
To
Bej, bej ma...
teren!
E...
jest jego teren, jego teren.
Dawno ustaliliśmy, że to nie jest nikogo.
A wow!
Nie, to jest jego teren, to nie jest nikogo, tylko jego teren. Sam mu go przekazałem, to była ziemia nasza.
Nigdy nie była wasza.
Ra- jasne, że była nasza.
Nigdy nie była.
Oczywiście, że była.
Nie wiem, ja nic nie rozumiem.
Oczywiście, że nie.
O, Stefan!
Oczywiście, że tak.
Nie.
A, rekwiruję Stefana.
Oczywiście, że tak. O,
Co?
Ej, to nie jest Stefan nawet!
dobrze, dobrze, dobrze. Proszę zostawić.
Biedny Stefan.
Bierzemy Stefana.
To nawet nie jest Stefan, masz tam swojego! Ineska, broń swojego zwierzaka!
Dobrze, proszę, proszę, proszę się odsunąć od tego. Nie
O.
Sam się odsuń.
używać broni.
I idzie w bezpieczne miejsce i będzie miał więcej miejsca niż tam.
Tak?
Dokładnie.
Może ktoś mi otworzyć?
Chodź!
Jasne. Proszę.
Ludzie jak zawsze idioci.
O.
To ty jesteś idiotką, głupi elfie!
Wypraszam sobie.
Nawet wiesz, a powiem coś?
O.
Nie jestem nawet elfem, wiesz?
Ach ci głupi elfie. Wow, no to jak możesz być przywódcą elfów?
Oj.
Bo mój brat to idiota.
Dobrze, dobrze, potwory!
A, ty jesteś idiota.
Ty jesteś idiotą?
Nie, bo ty jesteś idiotą.
Aż ta polityka nie ogarnia mi.
To wy ludzie przyjechaliście na nasz teren.
Nie wiem, ja chcę tylko święty spokój.
I to wy zaczęliście.
To wy zaczęliście nas bić. My
To wy zaczęli,
E,
chcieliśmy, my
bo wy
obstawiam
byliśmy, a
zaczęliście zabierać nam
dziesięć na
my
nasze ziemię.
Gustawa.
byliśmy w pokojowych celach.
E, nie wiem, nie znam ich.
Czemu nasze ziemię zabieraliście? Wracajcie do siebie tam na coś.
Bo odkrywaliśmy nowe ziemie.
Może jeszcze bitwę se zróbcie, co?
A to jest nasz ląd! My tu mieszkamy od pokoleń.
Cały świat nie jest wasz, pamiętajcie o tym, jesteście beznadziejni.
Może se bitwę jeszcze tu zróbcie, co?
Ty jest...
Oczywiście, że tak, wyzywam cię na pojedynek.
A, a kiedy?
Jutro o dwunastej w południe.
Co? Zaraz, tu chcecie się bić?
Jestem wojownikiem.
Oczywiście, że tak. Tutaj ją wyzwałem, to tu się bijemy.
Ja, ja tu mam swój domek, no.
A ja się nie przyjmę? Wow. Jesteś...
No to zostaniesz zde- zdyskredytowana i uniehonorowana, co nie?
To... Osy...
Czyli co za tym idziesz?
Stracisz władzę.
Stracisz władzę, dokładnie, o to mi chodziło.
Nie! Wiesz, wasze nędzne prawo nie obowiązuje nas, mamy swoje prawo.
Nie obchodzi mnie to, zostałaś wyzwana na pojedynek.
Ale to jest według waszego prawa, nie naszego prawa.
Według, przypominam, według elfickiego prawa osoba wyzwana na pojedynek y, musi się stawić na nim i inaczej w innym przypadku zostanie uniehonorowana.
Ty w ogóle znasz
Stracisz honor.
A u nas, a u nas zdyskredytowana.
nasze prawo?
Artykuł piętnasty.
Dokładnie.
Ech, nawet nie znacie naszego prawa.
Frostian, Frostian jest, Frostian przecież studiował wasze prawo, szanujmy się.
A wiesz, co mogę zrobić? Jako przywódczyni zdejmuję je, je te, to wasze główne, dziwne prawo.
No. A jako przywódca zdejmuję wasze państwo, nie jesteście teraz tu nielegalnie.
<laughs> Nie możesz tego zrobić.
Mogę to zrobić, bo ty
Nie, no będą,
Nie
możesz
jeszcze będą się
możesz!
wziąć wasze prawo.
bić u mnie.
My tu mieszkamy od pokoleń.
No trochę tak.
A ja tu mieszkam od dawna, więc uszanuj moje bycie.
A my od pokoleń. To wy tu przyjechaliście.
A mnie to nie obchodzi.
Dobra, dobra, możecie się stąd wynieść, ja chcę...
Ziemi dalej.
Wychocha z mojej ziemi. Co ty sobie myślisz?
To jest nasza ziemia, my tu mieszkamy.
W imię, imię Trytona, władcy mórz, wygnam cię z tej ziemi!
To wy tam dom zaczęliście, spaliliście nasze wioski. Idź po prostu.
Średnio ci wyszło?
I wracajcie na swój ląd.
Co? Nie obchodzi mnie. Widzisz ten...
Ale możecie mi stąd iść?
Widzisz ten trójząb? To jest trójząb króla Trytona.
Hm?
To on władał całym światem.
Dobra, nie, wiecie co, ja sobie stąd idę, wy się, wy się, wy się kłóćcie,
Aha, jeszcze swoje głupie legendy przywołujesz.
Ta, ta, a wy macie jeszcze głupsze.
ale prośba, prośba do was.
A! Czek.
Nie bijcie się tu, bo chcę mieć święty spokój. Od was, od was, od wszystkich.
Nie zamierzam nawet bić się z jakimś człowiekiem.
Oby, oby was ten mroczny elf zjadł.
E,
Tyle ci, oby, tyle ci życzę.
Was, wiesz, jak zje nas, to was jeszcze szybciej zje.
Wiesz? Ta, ta, nas
Wszystkich nas zabije.
e, Panie Gustawie, może chodźmy.
szybciej zje. Ta.
Królowo Baymaxi, leć tam do siebie. E, nie ma sensu, jest środek nocy.
Dziękuję. Właśnie.
Dokończycie to jutro o dwunastej, jeśli się stawicie.
Jasne, że tak. Ja się stawię!
Ech, nawet nie przyjdę.
Ona się nie przy, jak nie przyjdzie, to zobaczymy. Uwaga, bomba!
Au.
Uf, dobrze!
No nie!
E, Ineska, idziemy po więcej ziemi!
To są elfy, to są elfy!
Nie, ja stąd idę, moi drodzy, nie wiem.
Więcej ziemi.
Ja na następnym live będę kończył tę wieżę, bo... Yy, nie, no bo... <laughs> Nie, ja mam, dopiero co się tu osiedliłem, a oni chcą mi tu jakąś bitwę robić pod Grunwaldem. O Jezu, dobrze chociaż, że drugą krowę zabrałem im, to chociaż ta mućka przeżyje tą całość. Ale moi drodzy, ja się z wami żegnam w tym momencie, trzymajcie się i pa pa!